Teraz 27 rok rozgrywania meczu Kawalerowie Żonaci. To, co się dzisiaj wydarzy, wszystko przed nami. Myślę, że emocje będą bardzo duże. Cieszymy się z obecności pana wójta gminy Miasto Lubawskie, pana Tomasza Waryszewskiego, Gwiździnianina i oczywiście poprosimy pana wójta, aby tę 27. edycję meczu Kawalerowie Żonaci otworzył. Bardzo proszę, panie wójcie.
Serdecznie witam zawodników, kibiców, mieszkańców Gwiździn, gości przybyłych na doroczny festyn, którego głównym punktem programu jest mecz Kawalerowie Żonaci. To długa i piękna tradycja, którą musimy kontynuować. Jestem przekonany, że kiedyś, jak nas już pewnie nie będzie, to będą pisać w gazecie, że już od 100 lat jest rozgrywany mecz Kawalerowie Żonaci w Gwiździnach. Gwiździny są identyfikowane właśnie, rozpoznawane z tego, że mają piękne boisko, dobry klub piłkarski i właśnie, że w tej miejscowości jest rozgrywany mecz Kawalerowie Żonaci. Życzę wszystkim Państwu jak najlepszych wrażeń sportowych i dobrej zabawy. 27. mecz Kawalerowie Żonaci uważam za otwarty.